Niewielki wychył. Masakra. Także siemanko, witam was w kolejnym odcinku z renowacji tych oto kolumienek Tonsil Rondo trzysta. Dzisiaj powiem tak, oglądacie do końca, bo mam przygotowane dla was naprawdę bardzo ciekawe porównanie. No ale tak, przejdźmy do tego, co tutaj w ogóle zrobiłem przez ten czas, bo trochę tutaj filmu nie było z nich. E, więc tak, zacznijmy sobie od tego, że stary fornir zrobił papa, całego go pozdzierałem na rzecz nowej okleiny, ale to zaraz. Oczywiście po zdarciu stare, starego forniru e, wyszlifowałem sobie to idealnie, tutaj macie kilka fotek, nie nagrywałem tego procesu, bo robiłem to na dworze, e, zresztą straszny upał, więc jedyne, czego mi brakowało, to jeszcze do tego kamery. E, a tak sobie spo-, spokojnie wieczorkiem to zrobiłem, wieczorkiem od piętnastej do wieczora sobie, sobie z tym działałem. No ale efekt, <laughs> jak widzicie na przebitkach, był tego wart. No i dzisiaj jedyne, co zostało w zasadzie, oczywiście tutaj zwrotnicę posprawdzałem już wszystko, jak na zdjęciach widzieliście, było wybebeszone na czas tutaj szlifowania. I w międzyczasie zobaczyłem sobie te zwrotnice, dwie cewki chyba w tej kolumnie całkowicie odpadły, ale już tutaj je przykleiłem, też jeden drusik się tam odczepił, no ale one są już przywrócone do stanu pierwotnego, kondensatory też wydają się być ok według miernika. Jedyne, co zostało, to przylutować przewody do głośników, potem je przykręcić, no i puścić nutę. I uwaga, pierw puścimy sobie nutkę na oryginalnych membranach pasywnych, które były tutaj w tym zestawie głośnikowym, czyli ta tektura jakaś na zawieszeniu piankowym. Na ten moment już mamy za-, zamontowane to zawieszenie, a jak tutaj widzicie w tle, no, kupiłem oryginalne układy bierne, chyba tak to Tonsil nazywa dokładnie, za sto złotych sztuka, ogólnie tak one wyglądają. Gdzieś tam czytałem, że lepiej u nich nie kupywać, ale z tego co widzę, jest to ok sklejone. Dziwi mnie tylko tutaj ten, ten, ten kartonik, on strasznie ogranicza, ogranicza ruch membrany. Jestem ciekaw, czy to nie będzie stukać podczas grania. Według mnie to jest bardzo prawdopodobne, że to będzie stukać. Zobaczcie, jaki tu jest naprawdę mały ruch. To to naprawdę jest niewielki zakres ruchu. No ale nie będę tego wywalać. Wsadzimy sobie to do środka i wtedy zobaczymy, jak to będzie wyglądać. Może tak być, że nie będzie sztuka, stukać, ale w to wątpię. Także co? Jeszcze tutaj zostały takie małe popraweczki. Tutaj jak docinałem okleinę, żeby tutaj fajnie równo ta góra była. No to tutaj w kilku miejscach drapnąłem tą farbę, ale to się, to się wiadomo wypełni zaraz i nie będzie w ogóle tego widać. Naprawdę szczerze wam powiem, że ta okleina naprawdę chińskiej nie brałem. Z tego co widziałem na tych nalepkach i w ogóle jakaś z Niemiec to jest okleina, więc no taką lepszą wybrałem. Fajnie ona przylega, naprawdę ona już chyba z tydzień na tych kolumnach siedzi, nic się nie odkleja. Oczywiście robiłem to tak, że wiadomo, dookoła sobie objeżdżałem, Dociskając to wszystko raklą, te wszystkie bąble powietrza usuwając i potem jeszcze na poprawkę szmatka, żelazko i przejechałem z każdej strony, na każdym rancie. No i jak widzicie, tutaj naprawdę te rogi wyszły fenomenalnie. Tutaj mały defekcik taki jest, ale to przykryje pierścień ozdobny głośnika niskotonowego. Także tutaj nie będzie żadnego problemu. Myślę, że to i tak jest wykonane lepiej niż wiele produktów robionych, że tak powiem, do sklepów jako nowe przez różne tam fabryki chińskie, czy też nie chińskie. No dobra, także co, montujemy głośniki, nie?
I don't wanna wait. Every single part of me in flames. Tell me how it tastes. Let me be the harmony you crave.
Także słuchajcie, jak widzieliście, kolumienki już mamy złożone. Drugą oczywiście poza nagrywaniem złożyłem, bo po co pokazywać to samo dwa razy. Tutaj mamy Akai już po naprawie. Mm, oczywiście drugi odcinek z naprawy tego z Maca będzie w następną sobotę, już mam wszystko nagrane, a wzmacniacz ten opuszcza e, mój dom dokładnie w poniedziałek, także odpalimy go sobie, zobaczycie przy okazji takiego mm, teasera, powiedzmy, jak to działa. No i fajnie soft starcik tutaj zadziałał, bez trzasku się odpaliło. Tutaj jakąś mam nutkę N C S a, niestety tutaj żadnych y, typowo dla testu nutek nie puszczę, bo prawa autorskie wiadomo. Kiedyś, kiedyś taki film <laughs> robiłem, ale no prawa autorskie jeszcze raz męczą niemiłosiernie. Dobra, zgłośnimy sobie trochę. Ogólnie wam powiem, że trochę już słuchałem tych kolumn. Na tej membranie to jest wstawiona teraz ta seryjna, co była, o, jest ona zregenerowana. Przy wyższych głośnościach ona pierdzi dosłownie. Niesamowity wychył ma. Ale mimo to naprawdę bejsiwo jest solidny z tych kolumn. Już nie mogę się doczekać, kiedy te nowe zainstaluję membranki. Jak będzie na nich to działać. Ale dobra, może przejdźmy do testu. Myślę, że polecimy z kilkoma gatunkami. Jak uda mi się znaleźć takie nutki bez praw autorskich. Tutaj polecimy sobie z czymś takim na początek. Oczywiście odsłuch będzie tak, jak kiedyś robiłem, czyli z daleka, powiedzmy w takim trójkącie odsłuchowym. No tutaj macie na ekranie, o co mi chodzi. Dobra, lecimy z tematem.
Got my pistons pumping, all eight hundred horses running. one twenty-five in the middle of the night. Got my engine thundering. Dream machine, racing queen, I'll take you wherever you wanna go. Let's blow this town, make this Speed of sound tonight, we own the dream machine, racing queen, you make my heart beat, you make my heart beat. Dream machine, racing queen, you make my heart beat, you make my heart beat.
Jak wrażenia po odsłuchu? Bo moim zdaniem, dobra, może zacznę od plusów. Ta membrana pasywna nowa na pewno wygląda lepiej. No i jest y, tak jakby lepsza kontrola basu, ten głośnik faktycznie mniej lata przy tej mocy. No ale come on, po zamontowaniu tej membrany y, To, to czym mnie te kolumny zaskoczyły, całkowicie znikło, a te zaskoczenie wzięło się stąd, że naprawdę one potrafiły mięsistym, niskim basem zagrać. Naprawdę odnosiłem wrażenie, że niżej, potrafią niżej z basem zejść niż tutaj Polarisy dwusetki. A teraz jakby ich strojenie całkowicie poszło do góry. I to o wiele. Tak w ogóle poniżej pięćdziesięciu herców ten bas to jest jakieś takie, jakby go nie było. Jest takie po prostu dudnienie zwykłe. Trochę jestem zmieszany po tym odsłuchu, szczerze wam powiem. No i poważnie rozmyślę powrót do starych membran pasywnych. Jeszcze ja tam trochę poprawię, bo szczerze w nie nie wierzyłem. Tam klejenie, przy klejeniu się nie postarałem, <laughs> a mimo to po prostu rozwaliły, rozwaliły te membrany po sto złotych za sztukę. Jeśli chodzi o opłacalność mm, i montaż tych membran do tych kolumn konkretnie, bo w innej kolumnie może z innym głośnikiem całkowicie inaczej to zagrać, ale do tych kolumn nie. Zdecydowanie nie. To myślałem, że zrobią tutaj nie wiadomo co, bo no trochę, trochę na to wydałem, nie powiem. Dwie stówy na trochę metalu i pianki. No tak średnio. Więc jeszcze tutaj, jak widzicie, pierścień nie jest przykręcony, bo jeszcze tutaj kilka rzeczy zostało do dopieszczenia. Takie tam drobiazgi. Jeszcze tutaj doły zostały do zamontowania, bo dołów nie montowałem. Z uwagi właśnie na to, że będę wymieniać membrany pasywne. Zaraz je sobie zamontuję. Myślę, że aktualizację albo taki pełny film odsłuchowy jeszcze nagram. Być może w tygodniu, bo naprawdę to jak zagrałem na tamtych membranach, to ja byłem w ciężkim szoku, wam powiem. No ale tak, z Dupereli to tutaj trochę, tak jak wcześniej mówiłem, trochę farbą tutaj pouzupełniam to, bo w kilku miejscach tą farbę tak dziabnąłem. Emblematy jeszcze zostały do przyklejenia Rondo trzysta z tyłu, papierki. No i tutaj trzeba będzie poprawić pierścień ozdobny od G D M a, bo jest pęknięty. Myślę, że go skleję na dwuskładnik albo kupię, zamówię jakiś używany w dobrym stanie, zobaczę jeszcze jak to wyjdzie, ale chcę tak zrobić, żeby to naprawdę dobrze wyglądało. Taki mam zamiar. No i tak jak tutaj przypuszczałem przed montażem tych membran, tutaj umieszczę wam wideo, jak to wygląda. Niewielki wychył. Masakra. Że przy wyższej głośności naprawdę pod Akai, a przypominam, że to jest, to jest kolumna osiemdziesięciowatowa, ona spokojnie osiemdziesiąt watów przyjmie, a przy dwudziestu z hakiem watach to już membrana po prostu puka o dno, ta kupiona za sto złotych. Nie wiem, nie wiem kto to, dlaczego tam jest to przyklejone, bo to przez ten kartonik tam jakiś super twardy on jest i w ogóle po co on tam jest, ale no On jest powodem tego strzelania przy wyższej głośności. No come on, przy dwudziestu ponad watach takie rzeczy się dzieją. Obawiałem się właśnie tego zakupu, że wydam tyle, a trochę się zawiodę. No ale no cóż, no uczcie się na moich błędach, do tych kolumn na pewno tych membran nie kupujcie, bo to jest tragedia. Także co, myślę, że to na tyle z tego odcinka. Ogólnie całokształt myślę, że wyszło naprawdę to zajebiście. Ta, ta okleina fajnie tu pasuje. Też udało mi się jakoś to z tyłu łączenie zrobić, bo ogólnie jakbym rozwijał tą okleinę, tak jak ona jest nawinięta na rolce i naklejał, to ten wzór, który idzie teraz do góry, te zwoje drewna, one szłyby na boki, więc musiałem zamówić tam około metrowy kawałek i jakby rolką w ten sposób objeżdżać. Słuchajcie, z pośpiechu zrobiłem błąd. E, miałem na myśli to, że szerokością rolki jakby, na którą jest nawinięta okleina, musiałem objąć całą kolumnę, czyli rozwijanie rolki szło tak jakby w górę, no, w ten sposób. Tak o dookoła i po prostu z tyłu tam dziesięć centymetrów chyba zabrakło, ale no jak widzieliście na przebitkach w ogóle nie widać łączenia. Znaczy jakby może dobrze przyświe- przyświecić latarką, może by było wtedy widać, ale jak dla mnie bomba to wyszło. Tym bardziej, że to, że to jest z tyłu łączenie. Mm, a niektóre fabryczne kolumny gorzej, gorzej mają to rozwiązane. No ale dobra, myślę, że to na tyle w tym odcineczku. Trzymajcie się, no i cześć.